Ech, gdzie to jest? No nie mogę tego znaleźć, no pusta szafa, coś jest nie tak, no.
Maciek, co ty robisz?
Cześć, słuchaj, zobacz, moja szafa jest jakaś taka dziwnie pusta.
Siema. Oj, bardzo pusta, jak twoja głowa.
No, moja głowa jest mniej pusta niż ta szafa.
<laughs>
Słuchaj mnie teraz uważnie.
No.
Widziałaś moje gdzieś złote gacie? Złotą pieluszkę.
Złote, złote gacie, złote gacie.
No, takie pieluszka, taka pieluszka, złote gacie, no.
No, widziałam, widziałam.
Gdzie?
Fafik je w Mordce News. No tak, Fafik News.
Co?
Tak, widziałam, jak Fafik je niósł.
Kiedy?
Patrz.
Kiedy?
Ja widziałam, jak on szedł tędy, nie?
No,
Miał te gacie w pysku. No chodź, ci pokażę jego trasę, no.
poczekaj, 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 ja dopiero co wstałem, ja tak szybko nie biegam, jak wstaję, bo kości muszę rozruszać.
Dobra, wszedł Fafik i pobiegł schodami w dół, nie?
No. Pobieg schodami w dół, dobra?
<clears throat> Tak?
Oj, ale wiesz, że jeszcze małe łapki mam, no ja tak nie mogę, no.
<laughs> No bo ty nie masz staminki, dobra. I widziałam, jak wyszedł tymi drzwiami.
Tymi drzwiami wyszedł? O nie!
I poszedł w lewo. A wiesz, co jest w lewo?
Fafik jest w przedszkole. O nie.
No, i on chyba tam je ukrył.
No nie mów, że Fafik pobiegł do naszego przedszkola i specjalnie tam nam ukrył. Nie, idę po Fafika. Chodź, idziemy do Fafika.
No. <laughs> A myślisz, że Fafik się przyzna?
Idziemy tu po Fafika szybko. Myślę, że Fafik się przyzna, wystarczy, że na niego spojrzę.
Ała!
Pamiętaj, że to jest rasa bulldog, a bulldogi są takie, że jak na nie spojrzysz, to przegrywają z tobą fajta. Co ty robisz?
Maciek, ja umiem latać, nawet nie...
Lewitujesz? Co jest?
Ja umiem latać!
Bo ty masz czapeczkę czarodzieja pewnie i dlatego umiesz latać.
LOL! Nawet nie wiedziałam, że tak potrafię.
Tak, ale stój! Skup się.
No, no.
O, jakbym mógł ci dać z liścia, to bym ci dał. O, tylko machnę ci.
No ej!
Bo to chodziło, żebyś się ogarnęła po prostu.
Nie wolno!
O to chodziło w tym wszystkim.
Jesteś po prostu zazdrosny, bo tak nie umiesz.
Zazdrosny to ja nie jestem. Mam lepszą pieluszkę od ciebie.
Jesteś. Nie masz, bo Fafik cię ją schował.
Fafik mi jej nie schował. Nie, złotą?
Teraz masz randomową pieluszkę masz teraz.
To tak. Założyłem z twojej szafy, wiesz, twoja stara mi rzuciła przez okno. Hehe.
Ja nie mam starej i co ty na to, ha?
No to twój stary, ty, rzucił ci przez okno.
<laughs>
Pa! Po, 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 pa! Zobacz, i teraz skupmy się na nim, skupmy się na nim, przybliżenie kamery.
Fafik, nic nie mów. Fafik, uciekaj.
Dobra, mi się wydaje, że to Fafik. To Fafik.
A czemu miałby to nie być Fafik?
To uważaj, bo on kupę jeszcze nie robił dzisiaj, to jest ciężko.
<laughs> Ale fajny Fafik.
Poczekaj, zobacz. Nie! Fafik zjadł przedmiot, który chciałem użyć teraz.
Jak zjadł?
No zjadł przed chwilą tu.
Fafik, wypluj to!
No nie wypluje, on musi to musi kupę zrobić. Szybko, biegnij do kuchni z nim, dawaj. Czekaj, ze mną, poczekaj, ja mogę też wskoczyć do ciebie.
No chodź!
Dawaj. O, co jest, poziom mapę ląduje, co jest nie tak z Fafikiem? Co jest?
Fafik szczeka! Maciek, Fafik szczeka, on chyba bardzo musi kubkę.
Ja jakąś magię teleportacji zrobiłem, znalazłem się w...
No widzisz, Ja magię zrobiłam tego, lewitacja do teleportacji.
Co jest? Ja jestem na dole już. Ja nie wiem, jak ja spadłem pod ziemię.
Ej, to jest oszukańsko.
Dobra, niech on zrobi kupę.
O nie!
Co?
Ale mu kule dyndają.
Weź, nie, ty, olać tę kulę.
<laughs>
Z czego ty się śmiejesz? <laughs> Z czego się śmiejesz?
Nie! Dlaczego ja to widzę?
Co ci chodzi? O co ci chodzi?
O nie, nie, moje oczy.
Słuchaj, słuchaj, Ola, Ola, ogarnij się, ogarnij się.
Co? Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, ja z niego schodzę.
Ogarnij się, ogarnij się, niech... Nie, Fafik ma zjeść tutaj, zje warzywa, ma jeść warzywa i owoce. Niech je, niech zaraz No to niech je wszystko, niech kupę zrobi w końcu, bo ja chcę odzyskać tablet.
On zjadł śmietnik! Ej, ten Fafik jest jakiś nienormalny!
Jest mi potrzebny. Jest mi potrzebny, Fafik, przyznaj się, bo inaczej będziesz jadł wszystko. Jedz wszystko, dawaj.
A!
Oj, co jest?
Fafik się umie teleportować!
No właśnie widzę, coś jest nie tak, co jest z nim? Co jest?
Wow!
To jest magiczny pies, co jest?
Jocie. Od kiedy masz magicznego pieseła w domu?
Nie wiem, dobra, ja usiądę na niego. Nie, nie mogę usiąść na niego, bo mnie teleportuje od laziu, co jest nie tak? O ja...
Dobra,
A, poziom mapy. Co?
idę z nim na podwórko.
Jakąś teleportację odkryłem. Ja znowu jestem w innym wymiarze, coś jest nie tak.
Maciek, Maciek, gdzie jesteś?
No właśnie jestem w łazience, coś jest nie tak, Ola.
No co ty dajesz, że w łazience? No chodź tutaj, Fafik musi pupu.
To on robi pupu czy nie?
No nie, bo mama za mało jedzonka. Fafik!
A co ty robisz u sąsiada?
Fafik!
A nie u nas robisz, co jest?
To jest u nas, no co ty, że u sąsiada.
Nie, dobra, słuchaj.
On nie ma co jeść. Gdzie masz żarcie dla psa w tym domu?
No. Nie wiem, dawaj ze mną szybko na wóziek. Dawaj ze mną na wóziek, ostaw Fafika.
A co z Fafikiem?
Olej go, olej go, wiemy gdzie co jest, tylko...
No dobra. Pa, Fafik!
No tylko ja jeszcze chciałem zajechać na sztlik do nas, zobaczyć czy mamy jakieś elementy potrzebne tutaj w siśkie do tego, do wykopków jakichś czy czegoś tam. No patrz, nie mogę.
Ale Maciek, ale ja ci nie powiedziałam, co Fafik zrobił z pieluszką.
Co? Co zrobił pieluśkom?
Skąd wiesz, że będziemy potrzebowali łopatkę do wykopku?
A wiesz skąd ja to wiem?
Nie.
Przecież ja z Fafikiem się dogaduję bez słów.
O,
Co ty nie wiesz, że Fafik to nie jest mój piesek od dzieciństwa?
Maciek,
Co?
bo ja przypadkiem zjadłam kluczyk od autka.
Mhm. Ty też kubkę będziesz musiała zrobić. Dobra, rozumiem.
<laughs>
Nie ma problemu. Załatwimy to.
No nie, no niechcący!
Co weźmiemy?
<laughs>
<laughs> Jak ty szybko biegasz, czekaj, bo muszę się posiłkować teraz. To muszę wziąć i rzucić w stryszek.
To taty, to taty.
Ale muszę otworzyć jakoś to, chodź. Otworzyć, chodź.
O! Ale masz cela.
Chodź. Chodź, zobaczymy, co jest w skrzyni skarbów.
Idę. Dobra, otwieraj ją.
Skrzynia skarbów, skrzynia skarbów, tutaj jest, tak? O, tutaj. Te plastikowe pudełko.
Nie, to czerwone...
Wow!
Wow!
Tu wsiadasz i wyskakujesz i jakieś fajne rzeczy wyskakują.
No dobra, wyjdź już z niego.
No dobra, a wyskoczyło coś ciekawego? Co? O, to tego się nie je.
Ziemniak i ciastko.
Ciasko potem zjeść.
Niam.
Wow, mogę szybko biegać teraz, jestem naśpidowany, zobacz.
A ja też coś znalazłam.
<laughs> Wow, jak szybko biegam.
O, Maciek!
Terererere. Ale nie wiem, czy moje serduszko wytrzyma to wszystko.
Maciek! Maciek!
Co?
Jestem zielona!
Ja też jestem prawie zielony. Nie, dobra, coś innego trzeba znaleźć.
Uuu, wow!
Czy coś jeszcze jest tutaj? Znalazłeś coś jeszcze w pudełku?
Cukier! Cukier!
No ciukiel jest cały czas.
Cukier!
Tutaj jakieś coś... Coś jeszcze można stąd, czy nie można już czegoś wyciągać?
Wow, Maciek, spójrz do pudełka, jaką mam minę.
Właśnie nie widzę. Wyjdź z pudełka, bo nie mogę.
Wow!
O, dobra, jest.
Co znalazłeś?
Co tutaj mamy?
O, to było magiczne pudło.
Ej. Co to jest? Co to jest?
Co?
Gąsienica, czy o co tu chodzi? Dżownica?
Co to jest, Maciek? Ej, to robi...
Nie wiem. To brzycy. O, przepraszam, nie, ja nie wiem, co to jest, nie dotykamy tego.
Au! Au!
Uciekaj, uciekaj, wsiadaj do mojego rowerka na trzy kółka.
Idę!
Dawaj, jeszcze się nie uczyłem na dwóch kółkach, dawaj.
Jedź!
Musisz...
Jedź! No jedziesz!
To brzycy! Ja nie wiem, czy to nie wybuchnie.
Dlaczego to tak znaczy? To jest jakaś bomba chyba!
Ja nie wiem, czy to nie wybuchnie. Uciekaj, aaaa! Dobra, uciekaj.
Aj! No jak ty...
O nie, o nie.
Ała, zrzuciłeś mnie poza barierkę!
Jak ty jedziesz? Masz znieczulenie, gdzie jesteś? Znieczulenie, łap! Aaaa, no nie!
Dlaczego ja to jem?
O nie, stary. O, tablet! Dobra, dawaj szybko uciekamy. Ubera szybko wzywamy. Szybko, szybko uciekamy, uciekamy. Bierz tableta szybko, bo Ubera trzeba wezwać.
Mam! No mam!
Dobra, bierz i szybko uciekamy. O nie, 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 nie. Stary, jak wróci na chatę, to nas chyba wszystkich powyrzuca stąd. Dawaj szybko, do przedszkola musimy zrobić teleportację jakąś.
Ała! Rzuciłeś mnie w łeb drzwiami.
<laughs> Nie, dawaj, biegniemy.
Uważaj, auto!
Dawaj, chodź, bo tu jest pole magnetyczne, w którym trzeba biec.
No biegnę!
Dobra, uwaga, za 3, 2, 1 i teleportacja!
Ja dla czworaka szybciej chyba biegam.
Ach, dobra, dobiegliśmy.
O, jesteśmy!
Masakra, nigdy więcej z buta, a mówią sport to zdrowie i cardio też, nie?
O. No oczywiście.
Dobra, słuchaj, mówisz, że co zrobił z tymi gaciami?
Zakopał je, ale nie wiesz tego ode mnie.
Zakopał. Dobra, czyli pierwszy punkt do odkopania tutaj, ale coś tam będzie potrzebne, żeby teraz to odkopać. Jak myślisz? Co to? Spadam, błoto, błoto wciąga.
Rączkami się nie da.
Rączkami się nie da, ząbkami się też nie da. Dobra, musimy znaleźć łopatkę.
A co tu robi nasz samochodzik, skoro my z buta?
A to innego dzieciaka zostaw. My nie
A dlaczego ma taki sam?
No bo ma taki sam. No jak?
Czy jakaś wyprzedaż była?
Najlepszy model. Może tak? Dobra, nigdy nie wiadomo, nie? Dobra, musimy znaleźć łopatkę. Cel znaleźć łopatkę.
O, a to nie łopatka, to nie łopatka.
Ale łapie.
Zostaw mnie, zostaw mnie! No zostaw mnie, powiedziałam! Puść mnie!
<laughs> Samo się puściło. Chyba że samo się puściło.
Ała!
O, zjadłem to.
Ała! No i bardzo ci tak... No i znowu mam jakieś lagi.
Co ty masz za lagi? Napij się wody.
No bo chodzi o to, że mi teraz, o widzisz, ja się sama tym biję. To jest jakieś zbugowane. Jak ja nie przez ciebie nie mogę skakać!
<laughs>
No Maciek!
No co, to nie moja wina, że dobra, no złapię to, no zjem wszystko, co tutaj może wyglądać na dziwnie.
No nie, no zbugowałeś mi.
No przepraszam, ja nie wiedziałem, że to tak się stanie. Chodź, pójdziemy od strony podwórka.
Teraz pamiętaj, ja jestem teraz już ograniczona skokowo.
Musimy znaleźć łopatkę. Łopatka gdzieś tu była, pamiętam. Ty ograniczona byłaś od samego początku, więc to cię nic tutaj więcej nie ograniczyło.
Ty sobie nie...
Gigi jeszcze mi zrób, nie?
No i...
Chodź. No chodź. <laughs> Ale człaptasz powoli.
No nie podoba mi się to, co zrobiłeś.
Jest łopatka, jest łopatka. Dobrze pamiętałem, że ją zostawiłem w tym miejscu.
No to mi ją przynieś, bo ja nie mogę skakać.
Aha, tylko problem jest taki, że ona jest po drugiej stronie tej barierki.
No właśnie, no właśnie.
Dobra, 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 nie, nie, dobra, dobra. Robię swoje umiejętności skokowe, ja już tam lecę.
Ja nie mogę skakać!
Zostań, zostań, zostań.
Ale nawet z tej dziury nie mogę wyjść!
Spokojnie, w żadną dziurę masz nie wchodzić, ja tam idę. Na, na, na.
Ja już w nią wpadłam i nie mogę wyjść!
Czemu ty wpadłaś? O, skoczyłaś, oszukistko.
Tak, bo muszę trafić w żółty piąstką po środku, no.
Skoczyłaś. Widziałem.
Ale wiesz, jakie mam utrudnione skakanie?
No, zobacz, mam łopatkę już.
Super.
Idziesz do mnie, czy człaptasz pod ziemią?
No nie mogę, tu jest trawa. <laughs>
<laughs> Podskoczyłaś, widziałem.
No dobrze, ale wiesz, jakie mam utrudnione skakanie?
Dawaj, pokaż mi, gdzie może być jakieś miejsce, gdzie mogę jeszcze przykopać. Tam było jedno, tu już widzę drugie, a tutaj widzę trzecie.
O, patrz.
Nie bierz tego, tego się nie je. To nie czekolada. To nie czekolada. To nie czekolada.
Aj, aj, aj.
<laughs> Zrobiłem, dobra, pierwsze wykopki robimy. Tu coś widzę.
Kop, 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 kop. No mocniej, szybciej.
No, nie mogę szybciej, sam kopię. Dlaczego ty nie masz łopatki, a ja mam? Co?
Bo jest jedna.
Dobra.
Ja tutaj tylko pokazuję, gdzie masz kopać.
Dobra, weź tą łopatkę, co to jest?
Kop. Uuu.
Artyfikat jakiś? Ej, to jakiś artyfikat jest.
Jak artyfikat.
Trzymaj.
Maciek, ja tu wpadłam. Mięso!
To jest mięsio, mięsio niepotrzebne, kości.
Ja chcę.
A łopatkę...
No nie!
No i...
Nie!
No. <laughs>
Nie! Nie!
Maciek, oddaj jeszcze na chwilę łopatkę.
Zaraz ci oddam, tylko zrobię tu większy dołek.
Ja potrzebuję!
<laughs> Dobra, masz łopatkę. Rzucam ci pomocną dłoń. Po co mi kość?
Dziękuję.
Ło, kością mogę kupę odbijać.
A dlaczego... Maciek, ja stąd nie wyjdę!
Niepotrzebne. No to oddaj łopatkę. <laughs> Rzucisz mi tą łopatkę, czy co robisz nią?
Nie wrzucaj, ja nie mogę stąd wyjść!
No weź wyrzuć tą łopatkę, zaraz sam wezmę. <laughs> Ale masz problem z wyjściem?
Tak!
No nie, no to musimy coś zrobić. Magiczne przejście, nie? <laughs> Dobra, zrobiliśmy magiczne przejście ze względu na to, że nasza magiczna Ola nie mogła wyjść z dołku.
To była twoja bardzo wina.
<laughs> Jakkolwiek to brzmi. Dobra, oddaj mi jeszcze łopatkę, jak wykopiesz sobie dołek, bo widzę, że jest jedna tylko łopatka.
Masz. <laughs> Weź sobie.
<laughs> Może mi ją podaj lepiej, co?
<laughs>
Dlaczego się śmiejesz?
Masz. <laughs>
<laughs> Masz. Nie, no ja niechcący coś zrobiłem.
No co ty zrobisz?
Dobra.
Ja nie podam ci jej kolejny raz.
Nie, ja nie chcę rzucać, ja nie chcę rzucać. Anuluj to, anuluj.
No co ty robisz?
Bo mój mózg mi negatywne umiejętności jeszcze przekazuje.
Kop.
W sensie jeszcze moje ciałko nie ogarnia, że jestem zbyt inteligentną osobą na to ciałko. No. O to chodzi.
Słyszeliście to? Kłamie.
Dobra, szukamy dalej moich złotych gaci.
Tutaj! Tutaj! Tutaj!
Pokaż.
Patrz ile.
Pokaż. Oj, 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 dużo.
O, ja tu prawie wpadłam.
Ty widzisz, jak ja to kopię?
Widzę, jak kopiesz, ale nie...
Oj, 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 jesteśmy pod fundamentami tego przytułku.
Wiesz, ej, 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 ej!
Co?
No!
Nie kopię ci się?
No nie, nie kopię, oddaj łopatkę.
Masz.
No ja jej nie widzę, jest pod ziemią!
Ja jestem pod ziemią. <laughs> Jestem. Masz.
I łopatka też. No nie!
Proszę. <laughs> Uważaj, bo ślisko i mokro tutaj jest, nie?
<laughs> No widzę, ej, mam Maciek.
I szczury latają.
A czy to jest woda, czy nie woda?
Co? Nie wiem, może jakieś to odpady jakieś sikowe.
O fuj.
Tylko nie wyrzuć łopatki, bo się przyda. No, przecież mówiłem, nie rzucaj łopatką.
Masz. <laughs>
Tu szczury biegają, co tutaj mamy?
O fuj! Ej, ej, ej!
Nie widzę moich gaci.
Mam!
Nie łap szczura. Zostaw.
Mogę go zjeść?
Zostaw ratatuja.
Mogę go zjeść?
Nie.
Dlaczego?
Tutaj coś wygląda na coś, co mógłbym przykopać. Ej, co to tak?
Ja miałam sen.
Poczekaj, bo tam coś gulga, to ja nie jestem pewny. A tutaj co jest z tej strony? Idę zobaczyć tylko.
Ja Maciek, miałam wizję tamtego wejścia.
Ja zaraz wizję będę miał tego tutaj. Gdzie to jest?
Kop, kop.
No próbuję, no, łopatka kopie w dół, nie w górę, prawda? No to więc mam... Aha, dobra, to jest obok chyba parkingu.
Okej.
Chyba taki... Tak mi się wydaje. Czekaj, no nie mogę.
Ale to pamiętaj, ja też potrzebuję łopatki.
Chodź.
Chodź, idę sprawdzić, co tutaj jest na dole.
Dobra.
Albo masz, kop piersia <clears throat> i tylko mi nie zdradzaj, co je...
Nie.
Ale no dobra, ja to zrobię.
Uważaj, Maciek, ja miałam wizję. I sen.
Tam czerwone coś jest, zobacz sobie, czekaj, wykop sobie. Czy tam są złote gacie?
Złote gacie, no ale złote gacie miały być złote, nie czerwone.
Złote, no to teoretycznie, zobacz, wygląda na złoto trochę. To jest to, nie?
Ty, no wygląda na złote.
To jest chyba to. No, ej, tam są złote gacie chyba, trzeba skocić. Coś mi się tak wydaje.
Tam jest kalaru.
Kalaluch?
No.
Dobra, ja skaczę.
Tam nie jest...
Raz, dwa, trzy. I to jest woda, prawda? Tylko mocno zagotowana. O!
O! Maciek, wychodź, wychodź!
Zwęgliłem się, zwęgliłem się!
Wychodź!
No nie, co jest? Ja tu skoczyłem i co?
O, Maciek, uciekaj!
Gdzie są gacie? Gdzie są gacie? Gdzie są gacie? Nie ma gaci.
Nie ma tych gaci, wychodź stamtąd!
Co? Jak nie ma gaci? Nie! Za to nabyłem teraz super umiejętności, gdzie teraz super promienisty jestem i szybko mogę biegać. Jam jest fire! Albo frajer.
<laughs>